Siemaneczko wszystkim, Radosław Zarzycki, Być jak Herkules. Witam Was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj będzie taki vlog treningowy. Podczas trenowania będę Wam nawijał, jak właśnie wygląda mój obecny plan treningowy, jak trenuję trzy razy w tygodniu, na czym się teraz skupiam. Także treningowy vlog, jedziemy z tym, ale zanim pojedziemy, to oczywiście trzeba skasować bileciki, także kciuk w górę, komentarz i subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z filmami. I jedziemy sobie właśnie z kolejnym vlogiem. Także mam nadzieję, że bilety skasowane i lecimy z workout vlogiem. Jeszcze taka, mm, taki rozkład jazdy. O, skoro już mówię, że jedziemy, to rozkład jazdy na najbliższe, e, na najbliższe czasy. Wpadłem na pomysł, żeby po prostu stworzyć sobie oddzielną playlistę na kanale pod tytułem Herkules trenuje, gdzie raz w tygodniu będą filmiki typowo treningowe, może czasem jak się wkręcę będą częściej. E, I drugą listę, playlistę na YouTubie Herkules maluje, gdzie też raz w tygodniu będą filmy z mojego hobby, z malowania figurek, również na zlecenie, bo też maluję modele na zlecenie. No i tam będą porady właśnie modelarskie, malarskie, jak uzyskać jakiś efekt w malowaniu figurek. Także takie pomysły na dwie playlisty, żeby tam regularnie umieszczać filmiki. Postaram się też, żeby filmy były w miarę krótkie. Chciałbym robić dziesięciominutowe, zobaczymy jak mi to wyjdzie, ale daję sobie ewentualnie taki margines dziesięć piętnaście minut na film. I raz w tygodniu Herkules trenuje, raz w ty-, raz w tygodniu Herkules maluje. Także taki jest rozkład jazdy na kanale. No i teraz właśnie jedziemy z zakładką Herkules trenuje. Jak widzicie, jestem u nas na studiu treningowym i będziemy zabierać się za trening mm, góry. I będę dla Was komentował właśnie, jak teraz trenuję, jak wygląda mój plan treningowy. Także lecimy. Fajna bluza swoją drogą, nie? Bluzy już wjechały na sklep Być jak Herkules, także warto polować. Ok, rozgrzewam się i widzimy się w trakcie treningu z komentarzem. Elo. Tak jak wspominałem na początku dzisiejszego filmu, dzisiaj trenujemy górę ciała, jednak u mnie będą tam też jakieś delikatne dodatki full body workout. Ogólnie uważam, że osoba trenująca naturalnie może więcej wynieść z treningu właśnie w charakterze F B W, gdzie będzie chociaż mały dodatek treningu nóg w dniu góry, czy też na odwrót w treningu nóg jakiś tam dodatek góry, nawet delikatny, ponieważ odpowiedź metaboliczna i odpowiedź mięśniowa będzie większa, może być lepsza, jeżeli zastymulujemy więcej mięśni. Zgadza się z tym chociażby Wodyn, ale o tym nie dzisiaj. Miałem Wam powiedzieć, jak trenuję, także właśnie za to się zabieramy. Dzisiaj jest dzień góry z takim delikatnym dodatkiem właśnie F B W, czyli coś tam na nogi lekko będzie. I na początek, na początek rozgrzewka. Wśród ćwiczeń rozgrzewkowych znajduje się u mnie tureckie wstawanie. Jest to ćwiczenie, które aktywuje mi stabilizację centralną, mięśnie brzucha.
Oraz stabilizację obręczy barkowej. Dzisiaj będą trenowane barki, klata, plecy, barki, także coś na aktywację stabilizacji barków mile widziane. Oprócz tego tureckie wstawanie dobrze wpływa na mobilność bioder. Jest to jakiś dodatkowy akcent, dodatkowe ćwiczenie na rozwój właśnie dolnej partii, dolnych partii ciała, jak nogi, czy właśnie pośladki. Tureckie wstawanie też pojawi się na końcu treningu, także w rozgrzewce tak lekko, na koniec treningu będzie powiedzmy trochę ciężej. Oprócz tureckiego wstawania wykonuję sobie lekkie podciągania, dwie, trzy seryjki po około osiem powtórzeń. Dla mnie wykonanie ośmiu podciągnięć nie jest jakoś super trudne. Jest to właśnie rozgrzewkowo, ponieważ ja się podciągam nawet na dwadzieścia trzydzieści powtórzeń, także to jest taka tylko aktywacja mięśni ple-, pleców, żeby też lepiej stabilizować chociażby ramię, czy po prostu lepiej pracować plecami, także taka wstępna aktywacja. Oraz jeszcze dodatkowe ćwiczenie na stabilizację barków. Ogólnie ja muszę tego robić trochę więcej, bo mam e, bardzo mobilne barki, mobilną obręcz barkową, także robię dużo ćwiczeń, żeby je dobrze ustabilizować. I robię kubańskie rotacje z wyciskaniem w połączeniu z L U Raises hantlami po osiem powtórzeń kubańskich rotacji z wyciskaniem i po osiem powtórzeń L U Raises. I tak to wygląda, że jest, e, są trzy tureckie wstawania, trzy podciągania i trzy top wodziki z hantlami na rotatory barków. I tak to wygląda w rozgrzewce. I przechodzimy do ćwiczenia głównego. Jeżeli chodzi o główne ćwiczenie dzisiaj, jest to wyciskanie żołnierskie wykonywane w rampie do praktycznie maksymalnej piątki, czyli serii, którą będę w stanie wykonać na pięć powtórzeń z takim maksymalnym obciążeniem. I o co chodzi z tym rampowaniem, bo jest to jakby ważny element. Mianowicie, jak mam podział na trzy dni, jeden dzień to jest góra, drugi dzień to jest dół. Te dwa dni wykonuję systemem Max Effort, tak z metody sprzężonej. Ja wykonuję taką luźną interpretację metody sprzężonej po Herkulesowa temu. Mam dzień Max Effort na górę i Max Effort na dół. I w obu tych dniach mam wybrane ćwiczenie, wariant ćwiczenia na górę ciała, jakiś wariant wyciskania i wariantów może być dużo, czy to dipsy, czy to właśnie O H P, czy to jakieś wyciskanie na skosie, czy to jakieś wyciskanie leżąc z jakąś dodatkową pauzą. Wiele jest wariantów wyciskania i ćwiczonko sobie maksuję do takiej serii praktycznie właśnie maksymalnej, jak to jest w metodzie sprzężonej Max Effort.
Do przedziału jeden bądź pięć powtórzeń. Czasami jest to jedno, czasami są to trzy, czasami jest to pięć. To zależy, jakie ćwiczenie sobie wybrałem i na czym się chcę skupić, jak się pewnie czuję w tym ćwiczeniu i tak dalej. Tutaj sobie wybieram piąteczkę, bo obecnie w treningu chcę się skupić trochę na poprawie ramion, taki trochę sylwetkowy zabieg, więc piąteczki, żeby była trochę większa objętość. Ale na przykład w dniu dołu jest tak samo, że też wybieram sobie ćwiczenie, jakiś wariant na przykład martwego ciągu i ostatnio robiłem sobie taką hybrydę sumo klasyka, gdzie jedno powtórzenie było sumo, zaraz potem wykonywałem jedno powtórzenie klasykiem i szukałem powiedzmy takiej maksymalnej jedynki, czy to można nazwać dwójeczką, bo są dwa powtórzenia sumo klasyka i jeszcze robiłem nachwytem, także doszedłem w tym przeszłym bloku do dwieście dwadzieścia nachwytem sumo klasykiem na jeden czy na dwa, jak, jak zwał, tak zwał, bo w serii były dwa powtórzenia, ale po jednym danego wariantu. I ważne jest to, że wariant ćwiczenia zmieniam co trzy tygodnie, czasami nawet częściej, w zależności jak męczący jest to wariant właśnie. A to dlatego, że to też jest właśnie z metody sprzężonej, polecam sobie poczytać trochę więcej o tym, że do trzech tygodni jest jakby powiedzmy taka świeżość w danym ruchu i możemy sobie dokładać na przykład z tygodnia na tydzień. Także jak dzisiaj zrobię maksymalną piąteczkę, zobaczymy na jakim ciężarze, to za tydzień ją mogę przebić, za kolejny tydzień również, ale potem już nie ma tej świeżości i może nastąpić tak zwane przetrenowanie właśnie w danym ruchu, to wtedy właśnie albo deload, albo zmiana rodzaju ćwiczenia, zmiana wzorca na jakiś inny rodzaj ćwiczenia na górę, czy inny rodzaj ćwiczenia na dół. I tak samo jest w dniu dołu, jakaś wariacja czy to przysiadu, czy to martwego ciągu. Potem są ćwiczenia uzupełniające, takie kulturystyczne, wiecie, hipertrofia i tak dalej, dodatki, żeby był ten balans strukturalny. Tam już nie ma rampy, tylko na przykład jest całe obciążenie. I dzień trzeci, tak jak w też metodzie sprzężonej, jest u mnie dzień albo dynamiczny, gdzie jest trening dynamika. Nie będę tutaj się rozwodził nad zasadami, jak prowadzić trening dynamiczny. Albo robię po prostu dzień wysokopowtórzeniowy, jak zrobiłem ostatnio, gdzie był martwy ciąg dwieście kilo na dwadzieścia powtórzeń, czy też wyciskanie sto kilo na siedemnaście, miało być na dwadzieścia, ale nie było asekuracji, także tak to wyszło. Tak, także to są te trzy dni. No i trochę się rozgadałem, bo miały być krótkie filmy, także idę do H P, tam jest pięćdziesiąt kilo, także dokładamy i znowu pięć powtórzeń, potem znowu dokładamy i znowu pięć powtórzeń i zobaczymy, do jakiego ciężaru dojdę, także Z W.
Bop. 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 Stop. Uuu, siedemdziesiąt pięć kilo. Przyznam, że już było bardzo ciężko, ale nie nagrałem siedemdziesiąt dwa i pół, które było trochę lepiej i musiałem nagrać tą serię finalną siedemdziesiąt pięć na pięć i na tym będziemy dzisiaj kończyć. Marzyła mi się osiemdziesiątka, przyznam Wam, ale niestety no, e, mam słabe wyciskanie żołnierskie. Ręce Slendera e, nie pomagają. Wiecie, ja mogę się podrapać po kolanie, nie schylając się nawet. Jak zmienię trochę kadr, to prawie to zobaczycie. Że patrzcie, tu jest kolano i ja praktycznie sięgam do kolana bez jakiegoś zgarbienia się. <laughs> Także Slender Team, długie ręce pomagają w martwym ciągu, ale niekoniecznie pomagają w wyciskaniu. Także siedemdziesiąt pięć na pięć w tej rampie dzisiaj. Gdzieś tam Wam napiszę wszystkie serie obciążenia, jakie były, bo też nie wszystko nagrałem. I teraz uzupełniająca praca e, kulturystyczna, gdzie będą pompki na poręczach e, z ciężarem, żeby przetrenować klateczkę, tricepsy i jeszcze barki. Do tego e, podciągania podchwytem też z ciężarem, żeby jeszcze przetrenować plecy mm, oraz biceps, bo mam teraz taki trochę bardziej sylwetkowy kierunek, ale nie redukcja, tylko chcę tak trochę, powiedzmy, nabić sylwetkę, także trochę więcej dodatków w kierunku też ramion, także podciąganie podchwytem będzie mi stymulowało nie tylko plecy, ale również biceps. A tam już nie będzie rampa, tylko trzy serie, stałe obciążenie, także widzimy się zaraz na dipsach i na podciąganiu.
Resztę treningu skomentujemy sobie z małego okienka. Tutaj macie słodkiego pieseła D'Artagniela. No ja się zabieram za komentarz.
Dipsy i podciągania były w seriach naprzemiennych, oczywiście robionych z przerwą. Nie była to super seria, tam była jakaś minutka przerwy między seriami. E, oprócz serii wstępnych, które były dwie, bo była seria z masą ciała, seria z piętnastką, to były trzy serie robocze plus trzydzieści kilo na osiem powtórzeń. Zarówno osiem powtórzeń było w dipsach i w podciąganiach podchwytem. E, ciężar oceniam na około takie R P E osiem, także jakiś zapasik jest, żeby w kolejnym tygodniu dołożyć sobie na przykład na trzydzieści pięć kilo i znowu wykonać trzy serie po około osiem powtórzeń, no ale to się okaże w przyszłym tygodniu.
Oprócz tego robiłem takie ciężkie tureckie wstawanie, tak, tak, on mi cały czas towarzyszy. I ciężkie tureckie wstawanie, trzydzieści dwa kilo, trzy serie, jeden po jeden tureckiego wstawania, jako taka uzupełniająca praca stabilizacji obręczy barkowej. Jest mega rano, także dlatego <laughs> jesteśmy tacy zaspani. Kolejnym ćwiczeniem był taki urozmaicony wariant tureckiego wstawania. Tureckie wstawanie z wyciskaniem w każdej kluczowej fazie podczas wstawania. Mianowicie podczas przejść między pozycjami w tureckim wstawaniu robiłem pauzę, zatrzymywałem się w tej pozycji i robiłem trzy wyciskania, trzy presy, dzięki czemu uzupełniłem pracę obręczy barkowej i ogólnie mięśni wyciskających i do tego w takim mega trzysta sześćdziesiąt stopni, ponieważ była różna pozycja ramienia, także mięśnie barków musiały zapracować w różny sposób, więc jest to moim zdaniem takie bardzo fajne ćwiczenie uzupełniające pracę barków, zarazem też oczywiście ćwiczenie na brzuch. Tutaj widzimy, Dobrusia bawi się w mamę z kreskówki z Cartoon Network Krowa i Kurczak, że tylko widoczne są nogi. Ciekawe, kto oglądał Krowę i Kurczaka. I jakby co, tureckie wstawanie z wyciskaniem łączyłem sobie, czy też w seriach naprzemiennych wykonywanym z, z wiosłowaniem Renegata. To jest też super ćwiczenie na mm, stabilizację, na mięśnie brzucha, ale oczywiście też jest to ruch wiosłowania, także uzupełniająca praca na mięśnie pleców. Ogólnie jedno z moich ulubionych ćwiczeń właśnie na mięśnie pleców. No i na sam koniec też dwa ćwiczenia robione w seriach naprzemiennych. Kółeczko na brzuch, ab wheel czy też A B roller, zwał jak zwał. Takie wyjazdy na kółeczku, które angażują mięśnie brzucha, mięśnie zębate. Trzy seryjki po dwanaście piętnaście powtórzeń oraz takie ciężkie L U rises, czyli te wznosy właśnie, które aktywują mięśnie barków, rotatory oraz mięsień czworoboczny grzbietu. Na dwanaście powtórzeń z ciężarem dwanaście i pół kilo, żeby jeszcze te bareczki przetrenować tak intensywnie. No i to był właśnie cały trening. Cały trening już za nami. Mam jeszcze jakieś trzydzieści sekund, żeby przypomnieć Ci o łapeczce w górę i o komentarzu. I o tym, że jestem w trakcie pracy nad nowym e-bookiem od Być jak Herkules. E-book pod tytułem Sprawny, silny jak Herkules, który będzie uczył, jak trenować, gdy bolą plecy, gdy budujesz siłę na przykład do trójboju, bądź gdy chcesz kształtować sylwetkę, redukcja, masa, wiecie, forma na lato. Jak chcesz wiedzieć więcej o e-booku, to pisz do mnie wiadomość prywatną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Elo.
Muszę iść do domu.
Thousand men come in these places.